Cześć, tu rodzinka z kanału Sebastyczny, kanału dedykowanego rodzicom dzieci niepełnosprawnych, tak jak u nas jest to autyzm i niepełnosprawność intelektualna. Zakończyliśmy już nasz tydzień wycieczki objazdowej i teraz mieliśmy rozpocząć taki tydzień basenowo-hotelowy. No i gdzie wylądowaliśmy? Proszę, <laughs> na kolejnej wycieczce objazdowej. Także znowu poznajemy nowe tereny, jeździmy różnymi dziwnymi środkami lokomocji. Tutaj na przykład wjechaliśmy taką górską kolejką. Jak Wam się podoba, powiedzcie?
Podoba mi się.
Podoba Ci się?
Mi też.
<laughs> A powiedz, synku, co Ci się podobało najbardziej?
Podobał się wagon.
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 Super, czyli takim faktycznie wagonikiem wjeżdżaliśmy tutaj na górę. Tam, na górę.
Jak to się nazywa, Bastuś? Kolejka?
Kolejka li, no.
Linowa.
Teraz gorzej, bo będziemy musieli zjechać na dół.
Bardzo ładnie.
To będzie chyba trochę bardziej wymagające. A powiedz, kotku, podobają Ci się góry?
Tak.
A co jeszcze widać? Widzisz góry? Co jeszcze? No.
Widzę choinki.
Widzisz choinki. No dobrze, powiedzmy.
Tak, są tam daleko, jest dużo choinków.
A tam, kotku, tam daleko co jest? Co widzisz tam?
Widzę
Co widzisz?
Widzę wagon.
Widzisz wagon. A morze widzisz?
Tak.
Gdzie jest morze?
Tu.
Tam jest morze. No właśnie. Także my dalej podróżujemy. Pozdrawiamy Was. Do zobaczenia.
Tak.
Pozdrawiamy.